No, witam wszystkich po trochę długiej nieobecności. No i w tle znowu rower. No wiadomo, lato. Trzeba troszkę pojeździć. Nie wiem, ci co lubią nasze polskie góry, Beskidy, to chyba już się domyślają, gdzie jestem. Tak, Studnia to jest oczywiście szczyt Błatniej. No i Beskidy. Jadę od Brennej w stronę Kotarzu. Po drodze wjadę do chaty wuja Toma. Nie będę wjeżdżał na Klimczok, tylko na chatę wuja Toma. No i tam się troszkę podładuję i później dalej przez Kotarz, Halę Jaworową do Brennej, takie kółko gdzieś w granicach 35 km. Nakręcę jeszcze jeden filmik taki krótki na Kotarzu. Troszkę zmian oczywiście powiem od razu, troszkę zmian weszło. Koło tylne zmienione. Nie żeby tamte się zepsuło, tylko po prostu zmieniłem napęd. Przerzutka SLX-a, kaseta też SLX, tylko że już teraz 51 zębów. Przednia zębatka też wymieniona, łańcuch SRAM-a. Tyle zmian w tym rowerze. No i to wszystko praktycznie. Baterii tam jeszcze mam, wjechałem, mam 3 kreski baterii, przejechane 7,3 km. No cały czas pod górę praktycznie. No teraz mi ta kaseta daje to, że mogę sobie więcej pozwolić na jazdę na tym środkowym wspomaganiu na trialu. Boosta oczywiście też włączałem, bo są takie podjazdy, że no trzeba na booście jechać. Dobry. Także następny film będzie Kotarz.